Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Horse Haven. E, I teraz słuchajcie kochani, na samym początku chcę wam powiedzieć, że e, nie pamiętam kompletnie, co się tutaj działo ostatnio, dlatego że nie wchodziłam od tamtego odcinka zeszłego, który był praktycznie dwa tygodnie temu. E, niestety na święta nie miałam czasu, kiedy tego nagrać, nie, nie było po prostu możliwości, nie miałam jak, nie miałam jak się zmotywować i jak em, tutaj siąść, bo jak wiecie, święta to czas z rodziną i wolałam to spędzać e, właśnie w gronie rodzinnym, a nie przy nagrywaniu. Mam nadzieję, że rozumiecie to e, i że nie będzie wam to przeszkadzało, że ja teraz tutaj będę o, albo mamy to, albo mamy to, e, że będę po prostu to przeżywać, bo e, tak jak mówię, e, starałam się tutaj zapamiętać najwięcej jak mogłam, ale jednak nie wiem, czy <laughs> nie wiem, czy mi się udało to. Dobra, zaraz zobaczymy wiadomości. Jest bardzo dużo, questy są do zrobienia. O, rany, rany. Seria dni mi przepadła, to, to mogę wam powiedzieć, że zaczynam znowu od e, pierwszego dnia. Mm, Tutaj mam to do... Miałam tu pozapraszać e, znajomych, ale niestety, e, niestety nie zrobiłam tego, tak jak mówię, no e, nie miałam na to kompletnie czasu. Aha, bo mamy... O! O, dostaliśmy dziesięć diaksów. Bardzo fajnie. Tutaj mamy nowe e, licencje już niestety, <clears throat> także tym też się zajmiemy, chociaż już widzę, że tutaj nie mamy nawet konia. O, tu mamy. <laughs> Ale dobra. To za chwilę się tym pozajmujemy wszystkim. Na razie tutaj poodbieram kasiorkę. Bogaci za bardzo nie jesteśmy. pięćdziesiąt pięć tysięcy to nie aż tak wiele. Aha, czyli mamy storage full. Dobra, zaraz pokarmimy konie, to nie będzie. Co tutaj? O, dostaliśmy kasę znowu. Ci znajomi odwiedzili mnie. Bardzo mi miło. Message. O, mam jakąś wiadomość, tak? Dobra, ktoś jest tam znajomym. A, dużo tych wiadomości. Okej, dobra, koniec, halo. No ja nie chcę tego. Ale ja nie chcę do... Aha. Nie, nie dziękuję. <laughs> Nie, dobra, zostawiam to, bo, bo tego jest za dużo. Okej, słuchajcie. Po kolei lecimy. Co to jest? Fiord. To jest fiord tier trzy. Okej, em, tu jest fiord tier dwa, jak mniemam. Oczywiście go sprzedajemy. I podmianka. Lonzo. Lonzo, może być. Jesteś taki mały. O. A to jest fiord. Czekajcie, tutaj sobie sprawdzę. To jest fiord, to jest klacz. Też tier trzy. No to dobra, no to czekamy teraz na tier cztery. No i fajnie, bardzo się, bardzo się cieszę, że tak jest. Em, wiecie co, ja tutaj wstawię może to i może to. Nie, nie stać. Nie stać. No to może to. Po prostu, żeby tutaj, e, troszeczkę zwolnić sobie miejsca. O, akurat starczyło, no to bardzo super. To sobie powstawiam jeszcze raz wszystko to. W ogóle koniecznie mi piszcie, pisz, piszcie, <laughs> piszcie, które macie poziomy, bo jestem ciekawa, jak, jak daleko już jesteście, jak mnie przegoniliście, e, bo ja niestety gram w to tylko na odcinkach i no i nie mam jak tutaj tego poziomu wbijać szybciej. Tak naprawdę, kurczę, to ciężko mi czasami wejść w ogóle, żeby tutaj nagrać tą grę, bo ona wymaga bardzo dużo <laughs> uwagi ode mnie i po prostu, ale ty masz śliczne oczka, ja cię kręcę. Ale śliczna jesteś. Mamy czterysta sześć diaksów, to całkiem sporo. Aczkolwiek mogłoby być więcej, prawda? Dobra, chodźcie, nakarmimy tego naszego maluszka. Aha, no tak, nie nakarmimy. A cześć! <laughs> E, tutaj mamy... Co to jest? Co to jest za koń? American Paint. No dobrze, niech będzie. Czy my mieliśmy zrobić tier jakiś kolejny z tym koniem? Bo tutaj on statystyk za dobrych nie ma. No to lecimy dalej. Mm, czy mam, żeby nakarmić fryza? Mamy, wow! Mamy, żeby nakarmić fryza. W ogóle też tymi fryzami muszę się zająć. Byśmy musieli, czekajcie, to jest tier dwa. Na tier trzy będzie ciężko to raczej zrobić. Ale czekajcie, mamy wolne tutaj teraz. To jest też tier dwa. No to... To w sumie, słuchajcie, możemy tak zrobić, że teraz spróbujemy je sobie po prostu zbridować na tier trzy. No co? No co? Stać nas, prawda? <laughs> Chyba nas stać. dwadzieścia siedem tysięcy. No ale cóż. I właśnie tutaj on jest, słuchajcie, ale on bardzo dużo kosztuje, żeby przedłużyć. O, złoty speed, o nie! <laughs> Trzymajcie kciuki, pewnie się nie uda, bo ostatnio bardzo dużo nam się udawało, więc wątpię. O!
Okej. <laughs> Okej, dobrze, gro, dobrze, w, w porządku, jeż-, jeżeli tak mówisz, to, to niech tak będzie. Okej, słuchajcie, będziemy mieć mistycznego fryza. Wow, ale super. E, bardzo się cieszę, naprawdę. Wow, słuchajcie, n-, nawet nie wiem, co powiedzieć. Dobra, <clears throat> okej, no to lecimy na następne stajnie. Tutaj to już kompletnie nie pamiętam. Tam jak jeszcze trochę ogarniałam co i jak, to tutaj już kompletnie nie wiem, że coś tutaj też się poudawało porobić, ale nie jestem pewna co. Czekajcie, przybliżę sobie. Ale ja nie mogę, no naprawdę. Ja cię kręcę, tak, e, takie szczęście. Nie mieliśmy szczęścia w ogóle. Kto, ktoś ty. Go, chodźmy, chodźmy sprawdzić, kim ty jesteś. A zaprosimy sobie, a czemu nie? Poziom dziewiętnasty. I tak byśmy nie mogli klikać na jego konie, więc tam nie będziemy się za bardzo rozdrabniać. E, aha, bo my tu mamy Missouri Foxtrotter, też malutkiego, tier trzy. Zobaczcie, my wcale nie mamy takich złych koni, słuchajcie. Słuchajcie, wcale aż tak źle nie jest. <laughs> Miałam właśnie go pod, podrasować tutaj, ale niestety nie wyszło. Niestety, niestety. Czy ja mam? Nie mam. Aleś ty piękna. Dobra. No to słuchajcie, bo tutaj nie było babeczek. Weźmy te babeczki, zróbmy. Jabłuszka pozbieramy. Dobra. Tu mamy Grand Stable, tutaj się nic nie da zrobić. Co to jest? Nie mam. Nie chcę. <laughs> Co to jest? Dobrze. Dobrze. E, tak, ta przyczepka sobie tutaj tak łyso stoi. Kurczę, moglibyśmy chociaż drogę jakąś tutaj poprowadzić, nie? Też tak ona bez sensu tutaj. Dobra, na razie niech tak jest. Tutaj też, aj, kurczę. Tyle czasu by trzeba było poświęcić. Słuchajcie, ja to chyba zrobię po odcinkiem, że mm, po prostu porobię tam te drogi, troszeczkę poogarniam te farmy, żeby, żeby one jakoś tam chociaż, wiecie, przypominały <laughs> tą farmę taką prawdziwą. O, mamy te, co ona potrzebowała. Fajnie. Przyda nam się na pewno. Co to jest za koń? Czy to jest to, co ja myślę? To jest Arab Tier dwa. No oczywiście, że tak. No oczywiście, słuchajcie, to jest super. To jest super, że ten koń tutaj jest. I to jego miałam dokoksać. A, po odcinku.
Chyba że teraz to zrobimy. No wy mówicie, że wam nie przeszkadzają dłuższe odcinki, to was tutaj trochę pomęczę. A możemy skipnąć, czemu nie? Chwilowo jesteśmy bogaci tutaj w diamenty, więc a, możemy skipnąć. Piszcie, czy wy zbieracie i w ogóle jaka była wasza największa pula zebranych diamentów i w ogóle polecam wam, naprawdę polecam wam mm, zbierać to, bo z małą kwotą niewiele zrobicie, ale jak już macie taką większą uzbieraną, to naprawdę można się troszeczkę tutaj em, bardziej, że tak powiem, pobawić. Ej, co jest? Wymieniałam mu przed chwilą. Czemu ty nie masz tutaj ściółki? Hej, <laughs> koń, gro, o co chodzi? Okej, mamy to, fajnie. To nam wbije trochę poziomu, bo wiem, że to wbija troszeczkę. Będzie czwarty? Będzie, tak myślałam, właśnie, właśnie, tak myślałam. I ile dopiero... O, dość sporo. Dość sporo, ale to też powinno trochę poziomu wbić. Chociaż ze sto punktów, proszę. No prawie sto, to nie aż tak źle. Dawać jabłuszka. Jabłka tak dużo nie wbijają. Tak mi się wydaje. Z pięćdziesiąt wbiją? trzydzieści sześć. Troszeczkę zawyżam. E, kurczę, nie, nie starczy tych jabłek na bank. Nie starczy ich. Dobra, wiecie co? Ja pójdę tutaj, e, zobaczę, czy mogę je zebrać już. <laughs> Bo tutaj teraz e, jest to potrzebne i... O, nie, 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 raczej nie. Bez sensu trzy minuty. A zobaczcie, ile one się robią. dziewięć minut. Co to ma być? Cholerka, no. To jest Black Forest. Śliczny jest ten koń. Tutaj właśnie z tego... Ciebie też nakarmimy, bo co tak sobie stoisz? Tier jeden. No ale cóż. Ty masz takie miodowe oczy. Takie, o, normalnie czysty miód. Czysty miód. Patrzcie, tak jak właśnie to, co tutaj trzymam teraz, nie? Taki kolor. Takie złote. Dobra. No i co? Nie starczy. Nie. A ile kupno? Trzy. Albo pominięcie. No to weźmy. Tak, pewnie. Ile wbiją marchewki? czterdzieści jeden. Niewiele. Skipam. O nie! O nie, nie. To mamy chyba. To nam się wyhodowało, więc nie będę tego tutaj... E, nie będę tego tutaj robić. Tak, tak jest. Zrobiło się. Jej! Nie musimy tam używać diaksów.
Okej, słuchajcie, miałam kolejne cięcie, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, że w, w ogóle nie... Aj, nie, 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 ale to jeden tylko, dobra, możemy kupić. Że wam, nie widzieliście tego w ogóle, o, tak miałam powiedzieć. Zobaczcie, jakie on ma w ogóle śmieszne blond brewki tutaj. Hej, konie nie mają takich brwi. Co to ma być? Panowie czy panie od Ubisoftu? Konie nie mają brwi takich. <laughs> No ale dobrze. Niech wam będzie. No i to powinno wbić poziom. To powinno już nam tutaj wklepać. Tak jest. Tak jest. Ale śliczny. Ja cię kręcę. Ajajaj, ale on ma tutaj, zobaczcie, takie, nie wiem, takie przyciemnione, ale super. Ale jestem śliczny. Śliczny? Tier dwa. Dobra, i tutaj też spróbujemy od razu je zbry-, Nie, nie, nie wypuszczam cię, bo ty musisz od razu tutaj, <laughs> bo musimy jeszcze jednego. To teraz potrzebuję klaczy, tak? Klaczy tier dwa. Tak, klacz tier dwa. Proszę bądź klaczą i proszę wylosuj. Nie, pewnie się nie wylosuje, ale dobra. Tak, to jest klacz. Uwaga. Uwaga, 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 uwaga. Nie, tak myślałam. No ale dobra, trudno. Ona się zbreeduje tutaj, em, i będziemy próbować jeszcze raz do skutku. Okej. Dobra, pomyślałam, że możemy tutaj jeszcze, e, sprawdzić to, e, co jest nam potrzebne. Tego potrzebujemy i tego jabłuszka, ale teraz tamto jest zajęte, więc zrobimy sobie na razie wyścig, e, i spróbujemy naszego nowego fiorda. Chociaż może miejsce... Nie, z-, ale zobaczcie, to jest tier trzy i to jest tier trzy. Zobaczcie, jaka różnica. To jest jedna srebrna cecha, a tu są dwie, czyli jednak fiordziki są lepsze, ale fiordy też mają taką, taką przy oku ciemniejszą jakby kreskę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. I jeszcze questów nie sprawdziliśmy. Zaraz to, zaraz to zerkniemy tam. Zaraz to zerkniemy. W ogóle jak niepoprawnie, mm, po polsku było, <laughs> było sklecone to zdanie. Zaraz zerkniemy tam. Nie uczcie się języka polskiego ode mnie. Aj!
Kurczę, przez to potknięcie pewnie nie będzie dwa tysiące. Dziewięć. Tysiąca mamy. Tysiąca mamy. <laughs> Ludzie, tysiąca mamy już. Jeszcze tylko jeden tysiąc. No, może będzie? Może nie będzie tak źle mimo tego potknięcia? W ogóle piszcie mi, czy udało Wam się kiedykolwiek przejechać te zawody tutaj bez jakby pominięcia jakiejkolwiek monetki. Mi się nigdy nie udało, niestety. Zawsze chociaż jedną pomijałam. Jejku, będzie, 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 czy nie będzie? Tak, jest. No i fajnie. Dobra, no i super. Okej, gdzie jesteśmy? Tutaj, na trzecim miejscu. Spoko, a tu? Mistyczny fryz. A, będziemy niedługo mieć takiego e, Mystery Foxtrotter. Chyba ktoś przedłużał. Chociaż a, wystarczyłoby, myślę, nie potknąć się po prostu. Ale oczywiście musiałam. Musiałam się potknąć. Um, quizy. A American to tutaj. Uh, which of the following... Uh, nie mam pojęcia. Ups. Nie wiem. Strzelałam. Dobrze. Dobrze strzeliłam. Okej. Tu mam jeszcze poblokowane, a szkoda. E, no i co, kochani? Aha, que, te questy codzienne. Uuu, dużo jest ich. Dużo ich jest. I dwie godzinki tylko zostały. Raczej mi się nie uda. No ale cóż, dobra kochani, myślę, że to będzie na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek też Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach oczywiście. Ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć! W ogóle jak na mało kasy zostało, o nie!